Kaczka zamarynowana. Wiecie już jak. Lepsza strona grillowania mówi o tym, że na samym końcu zdejmujemy z tej soli i tak przyszykowaną kaczkę zostawiamy w temperaturze pokojowej, zanim położymy ją na grilla. To jest bardzo ważne, bo krótsza droga kaczki, czyli od temperatury pokojowej do 60 stopni, a tyle powinna gdzieś mieć w środku, jest zdecydowanie krótsza ta droga, aniżeli od wyjętej z lodówki, która ma 5 stopni, czyli 5 a 60, a 25 a 60. To powoduje, że krócej na grillu, wysoka temperatura, szybki strzał, mniej się zmęczy, będzie soczysta i cudowna w środku, a jednocześnie chrupiąca skóra, co jest gwarantem oczywiście kwestia tej soli, którą użyliśmy do wyciągnięcia wody ze skóry. No to patrzcie. Prawa strona odpalona na maksa, 3,4 kW na jednym palniku w naszym Onyksie powoduje, że jak położę tą kaczkę, to ona od razu zaciągnie temperaturę. Cyk. I jeszcze jedna, pyk. Słuchajcie, idealny wok, ponieważ dodatkiem do woka jest takie rusztowanie ze stali nierdzewnej, co powoduje, że idealnie chodzi, a na woku jest tak zwane szybkie smażenie. Największe spalanie jest na zewnątrz, czyli temperatura jest największa na obrębie woka, a w środku jest niższa. Więc to, co będziemy robić, to będziemy za chwilę podrzucać dania. Cienka blacha, z której jest wykonany wok, będzie perfekcyjnie oddawać ciepło i jednocześnie pobierać z palników. Mam odpalone dwa palniki na maksa, czyli 3,4 kW, czyli razem mamy 6,8. Bardzo mocny palnik. Niech się jeszcze chwilę grzeje. W międzyczasie mojego gadania możemy śmiało przerzucić naszą kaczkę na drugą stronę. Pyk. Proszę bardzo. Raz. Pyk. Dwa. Nic dodać, nic ująć. Pełna kontrola i naszej planczy, i naszego woka. Pierwsza rzecz, którą damy, to jest tłuszcz. Odrobina oleju rzepakowego. Kolejnym elementem są warzywa twarde, czyli w moim wydaniu marchew. Przerzucę sobie kilka razy. Słuchajcie, dalej papryka. Nie za dużo, mniejszej ilości oraz szalotka. Znowu, na razie nie ruszam, zostawiam, żeby się zagrzało to od woka i tak co chwila będę dorzucał kolejne warzywa. Od najtwardszych do najbardziej miękkich.
Dobra. I jedziemy dalej. Słuchajcie, kolejnym warzywem jest pok choy. Jest to kapusta orientalna, która jest bardzo bogata w składniki odżywcze. To rzucamy i dorzucamy też liście. Hop. Oraz orzechy ziemne. Dodajemy jeszcze odrobinę tłuszczu. Czekamy chwilę i ponownie mieszamy. To jest tak zwana zasada. Masz, oddaj, masz, oddaj, masz, oddaj. Super. Kaczuszka na drugą stronę. Słuchajcie, nasza aromatyczna mieszanka anyżu, sosu sojowego, sosu rybnego. To jest ten moment, w którym możemy dodać. Hop. I mieszamy. Słuchajcie, nasze warzywa są gotowe. Pachnie obłędnie. Anyż, sos sojowy, sos rybny, to jest naprawdę petarda mieszanka. Słuchajcie, z każdej strony musi się zarumienić, więc o, pyk. Sprawdźmy, jaką mamy temperaturę. Hop. No, 47. Jeszcze, o, 48, 49. Słuchajcie, jak będzie 52, możemy ją ściągać i zostawić, żeby sobie po prostu fizycznie odpoczęła. Wtedy będzie idealna, soczysta w środku i delikatnie, ładnie różowa. Ale z tego, co widzę, to tak jest. Hop, ciach i ciach. Jest piękna, złota, ale to nie wszystko. Jak popatrzycie, to w tym miejscu, w którym wkładałem termometr, wylatuje z niej osocze, ponieważ ciśnienie ze środka wypycha soki na zewnątrz, więc nie ma opcji, żeby teraz ją kroić. Poza tym coś, co pobiera temperaturę, też ją oddaje. Próbuje się wyrównać z otoczeniem. A to oznacza, że skoro pobierało temperaturę z grilla, który ma odpowiednią moc, no to w tej chwili jak zdjąłem, odciąłem ten dopływ energii. Więc ona ma zdecydowanie więcej mocy, więcej energii, wyższą temperaturę, aniżeli temperatura otoczenia. Więc powoli oddaje tą temperaturę, a to znaczy, że mięso dalej pracuje. Powiedziałem, że temperatura kaczki to jakieś 56-58 stopni. Ściągnęliśmy ją na 52, to znaczy dlaczego?
Dlatego, że nadal pracuje, czyli oddaje temperaturę i ta temperatura jeszcze o kilka stopni pójdzie do góry, a jednocześnie zaparzy się mięso i będzie bardziej soczyste. Więc zostawiam ją mniej więcej na jakieś 4 minuty i położę na naszym stir fry'u, a efekt za chwilę zobaczycie, bo będzie naprawdę niewiarygodny. Słuchajcie, nasza kaczka zatrzymała się na 62 stopniach, czyli podeszła o jakieś, prawdę mówiąc, 10 stopni. Pyk, zdejmujemy i będziemy ją sobie kroić. I naprawdę to, co będzie w środeczku, zobaczcie. O tak. Różowa w środku, osocze. Mioglobina, która odpowiada za kolor, czyli barwnik krwi, to białko jest nadal aktywne. Czyli mamy dużo witaminy B. I o to właśnie chodzi. Soczysta, a jednocześnie odpoczęła. O tak. I chrupiąca skóra. Idealnie pachnie grillem, naprawdę, po prostu bajka. Szkoda, że nie mogę Wam oddać tego zapachu. Aczkolwiek to jest lepsza strona grillowania, bo reszta zależy tylko i wyłącznie od Was. Więc możecie zaciągnąć przepis z naszej strony i spróbować zrobić sami. Moja kaczka jest pokrojona w paseczki i idealnie ląduje na stir fry'u. Ale się tam na górze te ptaki kłócą. Pytanie, kto zje pierwszy. Prawie że gotowe. Trzeba coś dorzucić, jakieś ziółko. Słuchajcie, kolendra będzie świetnym dodatkiem. W końcu to orientalna kuchnia, a tamto zioło się idealnie sprawdza. Hop, hop i hop. I gotowe. Stir fry i kaczka na jednym grillu w jednym czasie. Takie rzeczy można? Oczywiście, że można, z campingazem. Lepsza strona grillowania. Serdeczności, przepis na stronie. No i mam nadzieję, że spróbujecie, bo bez Was nie ma to totalnie sensu.